Wchodzimy właśnie w dzielnicę Bryggen, czyli wizytówkę Bergen i w sumie całej Norwegii. Czyli ta najstarsza część miasta, która jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest to dawne centrum hanzeatyckiego handlu. Praktycznie od siedmiuset lat odbywa się tutaj największy handel w tym rejonie świata. Już w dwunastym wieku wybudowano tutaj jedne z pierwszych zabudowań, ale jak zresztą w całej Norwegii, Bryggen trawiły duże pożary i największy był w tysiąc siedemset drugim roku. W tym, y, pożarze spłonęła praktycznie cała tutaj ta starodawna zabudowa. Większość budynków, które możemy podziwiać obecnie, powstało właśnie po tysiąc siedemset drugim roku, a całe Bryggen, y, było trawione pożarami trzydzieści sześć razy, także mocno ucierpiało. Dzisiejsza zabudowa, którą Wam tutaj pokazuję, pochodzi praktycznie w całości z osiemnastego wieku, a w-, obecnie jest tutaj dużo sklepów z pamiątkami i pachnie tutaj takim starym drewnianym strychem. Patrzcie, jakie super sklepy. Krzywe te niektóre budynki strasznie. Ten na przykład za mną wygląda, jakby się miał zaraz przewrócić. Teraz weszliśmy w taki korytarz mniej turystyczny. Super, wszystko to jest zrobione z drewna. A tak wygląda ta sama uliczka od drugiej strony. Tutaj jest, są schody do wejścia na wyższe poziomy. Super. Tam jest stare, takie stare urządzenie dźwigowe, czyli był tam spichlerz, transportowali zboża na górę. Ten domek wygląda, jakby faktycznie nie był nigdy odnawiany. Tak to pierwotnie wyglądało, bo te wszystkie inne są odmalowane, odnowione, ale te dolne poziomy nie są. Są zachowane, te drewno jest zupełnie niezabezpieczone. I co? Pięknie, nie?
Pięknie, no.
Bryggen. Niesamowite miejsce.
No, cudne.
Kolejnym ciekawym miejscem, które warto odwiedzić w Bergen, jest Muzeum Kode. Jest to doskonałe miejsce na spędzenie czasu, zwłaszcza że w Bergen podobno bardzo dużo pada. Muzeum to mieści się w czterech potężnych gmachach. Teraz jesteśmy w jednym, w którym można zobaczyć obrazy Edwarda Muncha.
Kolejnym miejscem, które warto zobaczyć w Bergen, to twierdza Bergenhus. Wchodzimy właśnie przez zabytkową bramę do środka. Na twierdzę składa się kilka budynków, takich jak katedra, dom biskupi i klasztor dominikanów. Wieża Rosenkranza, która się tutaj znajduje, uznawana jest za najważniejszy zabytek renesansowy w całej Norwegii. Twierdza była ulokowana w strategicznym miejscu i miała bronić dostępu do miasta. Sonia super znalazła, że od tej strony na wieży widać różne epoki jej budowy. Twierdza jest bardzo fajna, ale jak chce się tutaj zwiedzać, to trzeba przewidzieć sobie dziesięć piętnaście minut, nie więcej, bo jest to bardzo malutkie. Najbardziej znana jest sala Hakona, pochodząca z trzynastego wieku. Tutaj widzimy tą katedrę, ale od strony zewnętrza jest zamknięta, nie da się tam wejść. Jednak się wycofuję z tych piętnastu minut, bo jak zaczęliśmy robić zdjęcia i odnajdywać jeszcze tutaj zakamarki twierdzowe, to już jesteśmy pół godzinki, a jeszcze odkryliśmy kolejne miejsca i idziemy zobaczyć je z bliska. Widok panoramiczny na całą twierdzę. Tutaj mamy tą wieżę. Tutaj mamy zabudowania chyba klasztorne, a tam jest katedra i ogrody. Bardzo piękne miejsce, naprawdę. Tak wygląda cały plan. Tutaj jest ta wieża, tutaj jest ta katedra, tutaj jest ten główny plac. Jako zapaleni podróżnicy skorzystaliśmy po raz kolejny z aplikacji Spłuczka, żeby znaleźć darmową toaletę. No i przyprowadziło nas to w takie miejsce. Tutaj za nami jest ta toaleta. Już wam pokazuję, jak wygląda. Sonia jakoś nie chciała dać się namówić, żeby skorzystać z tej toalety. Także trudno, szukamy dalej.
Słychać mnie? Słychać mnie?
Słychać super.
<laughs> Musisz sobie takie coś zrobić między sypialnią a pokojem. Albo kuchnią. Uuu. Uuu. Hello. Hello, hello. <laughs>
Placyk zabaw dla starych. Nam się podobało, super.
Cudownie jest, piękna pogoda, super się ociepliło, nie ma wiaterku. Zwiedzamy starą część Bergen, niesamowite kamienice, które są ewidentnie w ogóle nie liźnięte nowoczesną technologią. Patrzymy, że wszystkie domy mają stare okna i jakoś sobie radzą. Bardzo nam się to podoba. Idziemy takimi pionowymi dróżkami, góra-dół i wszędzie mamy naokoło takie wspaniałe domki, patrzcie. Piękne jest to Bergen. Bardzo nam się tutaj podoba. W Bergen do zobaczenia jest mnóstwo atrakcji, jest dużo muzeów, które warto odwiedzić. Spokojnie kilka dni w Bergen będziecie mieli zapewnione, jak będziecie odwiedzali te najbardziej znane atrakcje turystyczne.